Czas na 407 odcinek serialu Akacjowa 38. W ostatniej chwili przed egzekucją Martin zostaje ułaskawiony przez królową. Mauro z pewnym ociąganiem spełnia małżeński obowiązek wobec Humildad. Straciwszy Maura, Teresa postanawia poświęcić się pracy. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 407 odcinku Akacjowej 38. W ostatniej chwili przed egzekucją Martin zostaje ułaskawiony przez królową. Ramon dowiaduje się, że jest oskarżony o oszustwo wobec spółki Hiszpańskie Magazyny Zbożowe. Mauro z pewnym ociąganiem spełnia małżeński obowiązek wobec Humildad. Straciwszy Maura, Teresa postanawia poświęcić się szkole imienia Carloty de la Serna. Na antenie TVP2 z początkiem roku 2023 pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa 38. Zastąpiła ona serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.